O Jezu. A gdzie ja jestem? Kto się śmieje? Bóg, nie śmiej się ze mnie. Ej, gdzie ja jestem? Co tak ciemno w dupie? Czekajcie. Dobra, wróciłem. Co się tu odwala? Co to?
O Jezu, ale burger.
Ej, czy to mój tata? Ej, mój tata tam jest.
O Jezu,
Chyba mu smakuje jakiś burger. Podobno drwal wleciał.
Jeszcze picie.
Ej, siema stary, co ty tu robisz? Dawno cię nie widziałem. Ej.
Kurwa.
Co ty tu robisz?
Mój syn.
No a co ty tu robisz?
Pomogę ci wszystkim. Będę z tobą chodził gdzie chcesz, bylebyś nie stracił się.
Okej. Ej, patrz, woda. Co w maku robi woda? Dobra.
Leży.
Po pierwsze, co my tutaj robimy? Ale fajna muza. Słyszysz to? <laughs> Czekajcie. O Jezu, ale się strasznie zrobiło. Słyszysz to? Fajnie. Ej, co się tu... Gdzie my jesteśmy? Co?
Nie widzisz maku?
Ale jak ja się tu pojawiłem? Ja normalnie się obudziłem. Patrz, ile tu ciastek jest, darmowy. Chodź tu do mnie. Ej, patrz, puchar znalazłem.
Ej, synu, pamiętasz, jak my kiedyś graliśmy, nie? To ty wyszłeś jakoś przez ścianę.
No.
Bo ty jakoś tak o zrobiłeś, czekaj, takie... Tak o jakoś.
No bo ja jestem haker. Chodź. Patrz, mam puchar. Wygrałem zawody jedzenia. 20 burgerów w jedną sekundę, czaisz to? To jest najmocniejszy, co nie? Najmocniejszy. Co?
Pojebał mnie.
Co?
Ziemia.
To ja to zrobiłem. Patrz. O kurde, burger. O kurna, to nie jest burger, to jest jakieś gówno.
Ej, co tu leży? To takie coś leżało.
Nie pytaj, skąd mam. Oj, co ty znalazłeś?
Nie wiem.
Czekaj. O, patrz, znalazłem podpalacz. Podpaliłem puchar.
Czekaj. Synu,
W złoto się zamieni. Co? W wodę.
bo tutaj, tu, nie?
No. No.
Tu gdzie ja stoję?
No.
Tu jest ziemia.
Nieprawda, bo kafelki. Co my robimy?
Kafelki!
Ej, ludzie tu są. Ludzie. Co się odwala? Ej, ludzie tu są. O. Chyba trzęsienie ziemi było, widzowie. Trzęsienie ziemi było. Ej, ludzie tu są. Podpalę ich. To on się tak zesrał. Patrz, w jaja mu rzucę.
Czemu nie działa?
Ty zawsze robiłeś tak, że to jakoś odpływało.
Oj, sorry, przepraszam cię, tato. Zaśpierdzisz? O Jezu, boli mnie głowa. Muszę czapkę zdjąć.
Nie pytaj, bo to złe.
Okej. Ej, serio, boli mnie głowa.
Ale później nagranie.
Tato, z czego się śmiejesz? Ojcu! Ej, ojciec, z czego się śmiejesz? Ej, debilu. Moja mama nie żyje. Stary, ogarnij się, proszę cię. Patrz. To jesteś ty.
Czekaj, bo sram.
Co za debil.
Ej, dobra.
On gówno... Co?
A ty.
Ja nie chcę gówna jeść.
Ty synu, nie?
No.
To mi mówili, nie, no, tak. Mówili mi, że ty, o kurwa, że ty wylądowałeś w kuartkamę.
Ej, no, coś takiego było.
No. Tak,
Ej, patrz, auto znalazłem. Dobra, patrz, BMW znalazłem. O kurde, chyba trzęsienie ziemi zaś było. Słyszałeś to?
Tak, gdzie jest ten barambu?
Tu, jakie barambu, co ty mówisz? A wsiadaj. Jedziemy. Jedziemy stąd.
Ale twoje
Wiem. Mówiłem, że 20 burgerów zjadłem w sekundę, to się nie dziwię. Co się stało? <laughs> Coś się w aucie przewróciło chyba. Ojcze, co się stało? <laughs> Bo takiego bąka puściłeś, że się w aucie coś poprzewracało. Boli mnie głowa.
Boli mnie głowa i nie mogę spać. Chociaż dookoła wszyscy już zasnęli. Twoja stara mnie rucha i to słychać nawet w piwnicy.
Pierdziel. Ej, wysiądź na chwilę.
A zablurujesz tak, to będziesz wrzucał na tego
Nie.
No jedziemy. Dobra, gdzie my jesteśmy? Ej, kościół! Ej, czemu tam jest tak strasznie? Skąd te światła? Ej,
Nie widzę żadnego kościoła.
Ty jesteś ślepy.
Ale żadnego kościoła nie widzę.
Ej, co się tam stało? Ej, tu jestem, za tobą. Ej. Ej, Nie jedz bordera, patrz, kościół.
O, co?
Zacznij mszę, bo ty umiałeś kiedyś.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Ktoś się rucha.
Pan z wami.
I z duchem twoim.
Gromadzimy się. <laughs> Gromadzimy się na tej Eucharystii.
Coś z dachu spadło.
Gromadzimy się na tej Eucharystii. Prosimy Pana Boga.
O kurde, burza, burza nadchodzi.
Musimy
<laughs> Burza nadeszła. Ojcze, chodź do kościoła jeszcze. Patrz, tu jest okno w ogóle. Tu. Okno tu jest, zobacz.
Czemu ksiądz nie zabrałeś mojej mamy?
Bo zginęła.
A, to czekaj, poszła do nieba, tak?
Skąd ta muzyka gra?
Niebo jest u góry?
No.
Matka, słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Twoja mama jeszcze żyje? Myślałem, że to twoja żona.
Ej, ale ja przecież miałem romans z swoją matką.